Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiać z założycielami serwisu PokazSie.net, Maciejem Jankowskim i Tomkiem Banasiakiem. Cześć!
Cześć.
Cześć.
Takie pierwsze pytanie, skąd pomysł na stronę, na serwis?
Pomysł wziął się stąd, że wielu znajomych narzekało na to, że jest bardzo duże rozdrobnienie w polskim internecie pod względem fotoblogów, blogów, że to wszystko trzeba robić na oddzielnych serwisach, że to wymaga pamiętania wielu haseł, a także wszystko znajduje się pod różnymi adresami. My mieliśmy taki pomysł, żeby to zgromadzić w jednym miejscu, pod jednym adresem, stworzyć taką swoistą wizytówkę tej osoby. Żeby w jednym miejscu znajdowały się zdjęcia, znajdowały się notki, a tak samo opis osoby i może można było też poznać nowych ludzi właśnie przez tą wizytówkę.
Czyli właśnie to Was wyróżnia, że wszystko macie na jednym serwisie, tak?
No tak, mamy połączenie blogów, fotoblogów, łączenie się w grupy znajomych, grupy tematyczne, można prowadzić dyskusje na ten temat. Mamy też tak zwane polecane, czyli każdy użytkownik może polecać notatki, zdjęcia innych osób, z tego później będzie ranking. Co jeszcze?
A co tak cieszy się takim największym uznaniem na Waszej stronie?
Chyba jednak fotoblogi.
Fotoblogi?
Tak.
A skąd taka nazwa Pokazsie?
Pokazsie nazwa, to było dość przypadkowe, w każdym razie nazwa bardzo dobrze oddaje charakter strony, właśnie pokazania się w sieci, o to chodziło, żeby właśnie w jednym miejscu, pod jednym adresem można było się w jakiś sposób pokazać, przez zdjęcia, przez opis siebie, zaprezentować się w sieci w jednym miejscu po prostu.
A ilu macie takich użytkowników?
W chwili obecnej jest to 900 użytkowników takich, którzy aktywnie, mniej aktywnie, aktywnie też piszą, dodają cokolwiek.
W jaki sposób się reklamujecie? W jaki sposób w ogóle dajecie znać o sobie?
Na razie przede wszystkim reklama wirusowa, czyli na zasadzie polecamy komuś i w momencie, kiedy komuś się to podoba, że podał dalej. I mamy nadzieję, że właśnie użytkownicy rozpropagują powoli w jakiś tam sposób serwis. Nie reklamowaliśmy się w jakichś tam mediach na razie specjalnie, w żaden sposób. Po prostu liczymy na to, że rozejdzie się to między użytkownikami.
A jak wygląda Wasza praca nad stroną?
To Tomek. <laughs>
Praca nad stroną, przede wszystkim mamy jakieś tam założenia. W tej chwili, kiedy już mamy jakąś tam grupę użytkowników, którzy już sprawdzili trochę serwis, wiemy, co jest im potrzebne, co im najbardziej brakuje, jakie opcji by sobie życzyli i pod tym kątem właśnie próbujemy udoskonalać nasz serwis. Szykujemy się z wprowadzeniem nowej wersji, która ma być właśnie znacznym ulepszeniem naszego serwisu i to jest...
No właśnie. Czyli jakie zmiany?
To może macie coś o zmianach?
Na pewno dodamy moduł wydarzeń, który będzie pozwalał na dodawanie wydarzeń, które mają nastąpić, bądź które były. Będzie dyskusja na temat tych wydarzeń, kto będzie w nich uczestniczył, gdzie one będą, w jakim czasie. Bardzo przydatne w chwili obecnej, gdzie jest dużo eventów organizowanych. Usprawnienie blogów, fotoblogów. Chcemy też położyć duży nacisk na usługach mobilnych, czyli wysyłanie przez MMS na przykład zdjęcia, które można dodać do fotoblogu.
bądź też Twitter tak zwany, czyli to są takie krótkie wiadomości, które można, co się na przykład w danym momencie robi. I to też będzie na przykład dostępne przez SMS.
Czyli bardziej nastawiacie się na komórki, tak? Że poprzez komórki możecie zbierać informacje na waszej stronie.
Znaczy uważamy, że to jest nowe medium, które na pewno się przyjmie, bo w tej chwili każda komórka jest wyposażona w aparat i to wydaje się wygodne, że w momencie, kiedy widzicie coś ciekawego, chce się tym podzielić z innymi osobami, można zrobić zdjęcie, wysłać je do nas, a nasz skrypt automatycznie umieści je w naszym serwisie i każdy będzie mógł je ocenić, skomentować właśnie chwilę po zrobieniu od razu.
A jak wyglądają statystyki na waszej stronie?
No tak na razie średnio można powiedzieć. Około 6 do 1000 już jest wejść dziennie. Tam dziennie około 10 użytkowników można powiedzieć, że dochodzi.
A na kiedy będą wprowadzone te wszystkie zmiany?
Znaczy, no to zależy jeszcze, to tam zbieramy na razie cały czas informacje i cały czas trwa udoskonalanie tego, będą też jeszcze faza testów, ale planujemy, że w połowie września, do końca września prawdopodobnie nowa wersja ruszy. Będzie to zdecydowanie widać, ponieważ zmieni się też wygląd strony, ten jest już uznawany trochę za taki bardzo prosty, ulepszymy trochę wygląd strony, ze względu na to, że wprowadzą się też nowe opcje, to musi tam trochę wygląd strony zmienić, będzie to zdecydowanie widać.
No i dodamy także nowe szablony dla użytkowników, bo jednak w naszym serwisie jest wybór taki. I po prostu stawiając na indywidualizm każdego użytkownika można dowolnie sobie zmieniać szablony. Będzie na pewno głosowanie, który jest najlepszy, który nie. I będzie także wprowadzenie
Czyli demokracja.
tak, i wprowadzenie też zmian, które użytkownik może sam wprowadzić.
Czyli taką całą ekipę, która tworzy tą stronę, jesteście tylko wy.
Plus jeszcze zaplecze, powiedzmy, serwerowe, czyli jeszcze jedna osoba, która pomaga nam, sponsoruje serwis w sensie utrzymania i też propaguje.
No i liczymy na użytkowników, którzy oni są naszą inspiracją w tej chwili, to od nich dostajemy komentarze na temat tego, co się podoba, co się nie podoba, dlaczego akurat wybrali nasz serwis i na co zwrócili największą uwagę, co im się najbardziej spodobało. Przede wszystkim chwalani jesteśmy za to, że stawiamy na indywidualizm, że każdy może sobie wybrać, co potrzebuje.
Właśnie, plusy i minusy.
Nie jest tak, że to jest sztywny, sztywny zbiór opcji, które są niezmienne, tylko można sobie wybrać. Na przykład ktoś, kto używa tylko fotobloga, może sobie ustawić tylko fotoblog i nie musi mieć nic więcej, jego profil jest po prostu czysty pod tym względem. I właśnie to, że nie jest to taki sztywny wygląd, to co właśnie cechuje wszystkie inne tego typu serwisy, że wygląd jest jednakowy, wszystkie profile wyglądają podobnie, różnią się powiedzmy kolorami, jakimiś tam szczegółami. U nas stawiamy właśnie na to, że można coś pozmieniać i zdecydowanie bardziej wyrazić siebie w tym profilu.
Czyli to się podoba właśnie użytkownikom, a nie jest tak, że jest tego za dużo mimo wszystko, bo jest fotoblog, blog i tak dalej.
To była obawa na początku zdecydowanie, że użytkownicy będą zasypani opcjami, ale okazuje się, że w miarę sobie z tym radzą, jest to jakoś sprawnie zorganizowane na tyle, że nie gubią się w menu i na razie nie mieliśmy sygnału, żeby sobie nie radzili z nadmiarem opcji albo czegoś takiego. Opcje zaawansowane są pochowane zdecydowanie i ktoś potrzebuje, na pewno je znajdzie, a użytkownicy podstawowi mają tylko to, co powinni widzieć, najprostsze opcje.
A jak oceniacie konkurencję, takie fotki, jakieś fotoblogi na przykład na Onecie i tak dalej?
No to już...
Walczycie z tym, czy po prostu...
Znaczy częściowo tak, jest parę serwisów, które wystartowały w tym samym czasie co my. No i jak na razie jesteśmy na podobnym poziomie, trochę wyżej niż oni. No nie mamy co ścigać do konkurencji, która jest od paru lat na polskim rynku. No ale jakoś się utrzymujemy na razie.
A ile czasu w ogóle funkcjonujecie w internecie?
Od marca, kwietnia tego roku.
I już macie takie duże zainteresowanie.
No.
Macie też swoje długopisy, swoje koszulki. Jak w ogóle do tego doszło, że tak aż się rozreklamowaliście?
A długopisy to była spontaniczna akcja. To jest przez znajomego, powiedzmy, załatwiona w cudzysłowie promocja, po prostu znajomości. A koszulki to była kwestia dogadania się z administracją koszulkowo.com, która bardzo przychylnie podeszła do naszego pomysłu i mamy dla użytkowników bardzo specjalne ceny właśnie tych koszulek.
A jak możecie zachęcić ludzi, żeby dołączali do was? W jaki sposób? <laughs>
No przede wszystkim mamy nadzieję na to, że sami użytkownicy zachęcą innych, bo to jest najważniejsza sprawa.
Taka droga pantoflowa, że tak powiem.
Droga pantoflowa, bo na pewno działa lepiej polecenie przez kogoś niż reklama w telewizji, którą, czy tam w internecie, którą każdy pominie w jakiś sposób. Ale właśnie najlepsze jest to, że polecają nas inni w jakiś sposób, że im się to podoba, że uznają, że to jest serwis wart uwagi, że warto założyć to kolejne konto, nawet na rzecz rezygnowania z konkurencji. To nas bardzo cieszy.
Serdecznie.